Wchodzę. Jestem.
Para, pa, pa, lockpick.
Że to jakiś kurwa granat czy coś, jak to rajdujemy?
Może być. Będzie mój. Eee.
Mam ci to piknąć, czy co?
Ta, piknij mi to.
Jak trafisz.
To absolutnie. Kurwa, czemu nagrywaczka mam wyłączone?
Ja nie mam! Ja mam! Ale... O, dobra. Już ustaw się z prawej.
To było piękne.
Otwarte. <laughs> Wchodzisz.
O co?
Trailers incoming. Proceed with caution.
The suspect has expired.
Talk to high ground. Roger that, entry team.
The suspect is expired.
Ech. So has our shield operator.
Powiem tak.
Dobra, to już.
Powiem tak, tam zaraz do ciebie X-Ray wejdzie babcia w stroju Batmana i kurwa będzie próbowała złapać Jokera.
Powie Janek.
Kurwa, wyobraziłem to sobie.